Cześć, dzień dobry, szczęść Boże. Poradnik, jak zacząć, jak dać się wkręcić, jak yy, dać szansę swojej wspólnocie parafialnej na coś piękniejszego, bogatszego, yy, ale zwracam uwagę na to, że to nie będzie kurs psałterzysty, yy, bo może i kompetencje są, ale nie chciałbym tego robić, ponieważ sam kurs psałterzysty, czy kurs lektora, czy ceremoniarza jednak powinien być nie przez internet, ale w kontakcie z drugim człowiekiem. Także krótka seria związana z psalmem w czasie mszy świętej. Jak czytamy we wstępie do lekcjonarza, który jest zebraniem różnych pism Kościoła katolickiego, psalm zawsze i wszędzie, responsoryjny psalm, jest wykonywany przez jedną osobę. Nie dajcie się wkręcić w różne nagrania, które są na YouTubie, które krążą po internecie, że psalm może być wykonywany wielogłosowo. Nie. Psalm jest wykonywany przez psałterzystę, tam jest nawet napisane, czyli kantora, a funkcja kantora w kościele to jest jeden człowiek. Jak chcemy, żeby więcej śpiewały, śpiewało, jest napisane, że schola. Kantor to jest jeden, więc jeśli psalm jest nawet już dosłownie nazwany śpiewem jednej osoby, kantora, tutaj też pewne rozróżnienie jest, ale tego dzisiaj nie chcę wyjaśniać, no to wykonuje to jedna osoba. Ja znam historię, że się we dwie osoby śpiewa, w cztery i, i różne zestawy. Nie powinno tak być. Psalm jest jednoosobowy. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to to, że my jako Polacy, jako nasz region Kościoła katolickiego, po Soborze Watykańskim drugim sami jak gdyby uprzywilejowaliśmy się. Dlaczego? Dlatego, że nasze refreny psalmów są najczęściej jedenastosylabowe. Są dwunastosylabowe, jest ich kilka, może kilkanaście. Obecnie w, w nowym lekcjonarzu zauważyłem kilka nowych, e, kilka nowych e, tekstów, które nie mają jedenastu, a dwanaście sylab. Jakie uprzywilejowanie to daje? Ano właśnie to, że można stosować melodie typiczne, takie zaprogramowane. Niektórzy mówią, to na biedaka zaśpiewaj. Czyli melodię ustaloną, która pasuje do każdego psalmu.
W innych krajach niestety nie pomyślano o tym w ten sposób. Zachowano tą strukturę bardziej graduałową. Polecam, jeśli ktoś ma dostęp do starych mszałów, zerknąć sobie, jak wyglądał graduał. Odmienny w konstrukcji, jeśli chodzi o ten psalm, który my znamy. A to, co zrobili specjaliści po Soborze Watykańskim drugim w Polsce, chwała im za to. Bo ten system, który wtedy wymyślono, tych czterolinijkowych zwrotek i refrenu, który ma ustaloną liczbę sylab, to powoduje, że możesz opanować jedną, dwie, trzy melodie i obsłużysz cały rok liturgiczny swoim śpiewem. I zawsze będzie pasować, bo tak to zostało skonstruowane, tak to zostało przemyślane. Świetna sprawa. Także jak zacząć? No zacząć od tego, żeby nauczyć się przynajmniej jednej melodii. Co kraj to obyczaj, co parafia to zwyczaj. Te melodie zwyczajowe mogą być różne. Jeśli ktoś z Was ma dostęp do Psalite Domino Sapienter, takiego zbioru melodii psalmowych, to tam zobaczycie, jest pewien podział związany z okresem liturgicznym, z okresami liturgicznymi. Że tak powiem, na sam początek, nawet jeśli zaśpiewasz melodię z okresu zwykłego w czasie Wielkiego Postu albo Wielkiej Nocy, to, to nie jest grzech, z którego trzeba mieć rozgrzeszenie. Ale oczywiście trzeba dążyć do tego, żeby poszerzać repertuar. No ale zacząć od czegoś trzeba. To nawet najwięksi specjaliści przyznają rację, że no rzeczywiście. W tej serii na pewno zaproponuję kilka podstawowych melodii. I ostatnia rzecz. Jeśli już się zdecydujesz na to, żeby zaśpiewać, wyćwiczysz, ale pojawia się trema, pojawia się zdenerwowanie, pojawiają się różnego typu myśli, to jak sobie z tym poradzić? To zapraszam do następnego filmu. Z Bogiem.